Cześć, witajcie w 35. odcinku Przygód Wieśka. Niestety, zanim przejdziemy do zasadniczych meczy, musimy przeżyć tą gehennę i zagrać jeszcze mecz z obecnie drugą Danią do eliminacji do Mistrzostw Europy. Czasu na odpoczynek dla polskich zawodników też jak na lekarstwo, ale czy cokolwiek jest to w stanie zmienić? Nie przedłużajmy zatem, przenieśmy się na murawę i jeżeli nadal będzie padaka, to po prostu przewiniemy ten mecz do końca, bo nie będzie miało to najmniejszego sensu. Żurkowski lobem do Krychowiaka na lewe skrzydło, ten głową w pole karne, no nie było to złe, ale też i nie było to dobre. Ale najważniejsze od początku meczu jest to, że Polacy wiedzą, na którą bramkę powinni grać. Kędziora zagrywa do Frankowskiego. Frankowski biegnie z piłką, podaje prostopadle do Wieśka, który musi go zastąpić na prawym skrzydle. Dośrodkowanie do Roberta Lewandowskiego, strzał z lewej nogi wolejem. No i mamy prowadzenie Polski z Danią. To jest nieprawdopodobna sytuacja, ponieważ Polska w meczach eliminacyjnych jeszcze ani razu nie strzeliła bramki jako pierwsza. Należy tutaj oczywiście jeszcze wspomnieć o tym, że Dania zajmuje obecnie drugie miejsce w grupie eliminacyjnej do Mistrzostw Europy, ale naprzeciwko nam wychodzi niezawodny algorytm FIFA. Tak samo jak bowiem w meczach ligowych ze słabszą drużyną gra się o wiele, wiele ciężej, a wręcz nawet i przegrywa z kretesem, a z lepszymi drużynami jesteśmy nawet w stanie, mając no pachołki, a nie zawodników, strzelić bramkę jako pierwsi. Oczywiście wiadomo, bramkę musiał zdobyć Robert Lewandowski. Nie zapominajmy jednak, że na prawe skrzydło zbiegł Wiesław Zdziebełko, który musiał zastąpić Frankowskiego na tej pozycji, ponieważ już w 11 minucie ten nie miał sił, żeby dobiec do końca boiska. Ale dzięki temu, że i nasz polski napastnik, który gra obecnie w Realu Madryt, trenuje dośrodkowania, widzieliśmy popisowe podanie do byłego kapitana reprezentacji Polski. Póki co 1-0 i miejmy nadzieję, że w defensywie również zawodnicy postanowili coś pograć. Poulsen otrzymuje piłkę i od razu przekazuje ją do Eriksena. Eriksen musiał zrobić 360 na boisku, bo nie wiedział, gdzie pobiec. Poulsen w polu karnym, zobaczmy. Nie wiem, co zrobiła defensywa, ale nikt nawet nie zamierzał podbiec do duńskiego napastnika. Być może zamiast skupić się na grze, zastanawiali się, która opaska pełni tak naprawdę główną rolę w ułożeniu fryzury Poulsena, ale to nie zmienia faktu, że Polska zaczyna remisować, ponieważ w idiotyczny sposób traci bramkę niemalże po wznowieniu gry. Patrząc na tę powtórkę z przykrością, trzeba stwierdzić, że nawet ser szwajcarski ma mniejsze dziury aniżeli polska defensywa. Równie dobrze zamiast obrońców w drużynie reprezentacji Polski można by było postawić tabliczki powitalne na wysokości pola karnego. O treściach zapraszamy do naszej bramki. Tutaj strzel, tu Wojtek się nie rzuci. Katastrofalne przygotowanie defensywy, no i już 1-1. Lewandowski otrzymuje podanie, Wiesiek prosi o to, by przekazał mu piłkę, ale niestety Robert Lewandowski wie, że tylko on może być strzelcem w reprezentacji. Zobaczmy zagranie do Zdziebełki, mimo wszystko ten jest już w polu karnym, strzela, ale wzorowo zachowuje się w bramce bramkarz reprezentacji Danii i nadal mamy remis. No ale któż by pomyślał, że taki Robert Lewandowski może być zazdrosny o Wieśka i jego zdobywanie bramek? A może wręcz chodzi tutaj o ten Real nieszczęsny, który tylko na temat Roberta spekulował, a Wieśka po prostu wziął i kupił.
Piłka do pomocnika reprezentacji Danii, ten przekazuje ją Dolbergowi, ten ma przed sobą tylko Wojtka Szczęsnego strzał, ale wprost polskiego golkipera. Oczywiście Bednarek musiał przeszkodzić, Dolberg dobija, no i mamy bramkę. Zobaczmy, przewraca się jeden zawodnik, przewrócił się drugi zawodnik Danii, a to może tylko i wyłącznie oznaczać fakt, że podniesiona jest chorągiewka. No trzeba przyznać, że szczęścia przy tej interwencji więcej aniżeli prawdy w obietnicach wyborczych, bo tutaj zdecydowanie powinno być już 2-1, patrząc na przebieg gry Duńczyków. Oczywiście również wielkie brawa dla Bednarka, który w swój jakże wyjątkowy i wybitny sposób próbował za wszelką cenę przeszkodzić Wojtkowi Szczęsnemu w dopełnieniu swojej interwencji. Podanie do Krychowiaka, ten do Zdziebełki i sędzia kończy ten mecz. Niewiarygodny jest wynik tego spotkania, ponieważ pada tutaj remis i Polska również w końcu przestanie mieć te jakże wspaniałe 0 punktów na swoim koncie. Być może w końcu coś się zmieni, być może w końcu na konto Polaków zaczną wpadać punkty, ale to czas pokaże, bo być może ten remis jest po prostu wypadkiem przy pracy. My natomiast po zgrupowaniu kadry narodowej wracamy do La Ligi, bo przed nami nie lada gratka. Mecz Realu Madryt z obecnym liderem tabeli w postaci Walencji. Jedno co jest pewne to to, że królewscy nie mogą sobie pozwolić na porażkę, ponieważ po piętach depcze im Sevilla, tracąca dosłownie jeden punkt. Zwróćmy również uwagę, że Wiesław Zdziebełko po niespełna miesiącu w drużynie Realu Madryt dostał od razu nagrodę zawodnika miesiąca. Zatem łatwo możemy stwierdzić, że w lidze robi dosłownie to, co do niego należy. Teraz wszyscy bowiem czekamy na to, aby odblokował się jeszcze w Lidze Mistrzów. Wymagania na nadchodzące 4 mecze dla Wieśka również nie są łatwe, ponieważ musi on zdobyć 3 bramki, zaliczyć asystę, utrzymać ocenę na powyżej 9, czyli mówiąc krótko, będzie roboty, a roboty. A skoro już o tym mowa, zakasamy rękawy i przenosimy się na stadion Walencji, aby rozegrać mecz La Ligi. Fabian, bardzo długie podanie do Wieśka Zdziebełki, który zbiega na lewe skrzydło, przyjął sobie piłkę główką, będzie wbiegał w polu karnym, znajduje się, ależ świetnie minął i zaskoczył chyba wszystkich rywali, mnie, kibiców. Na koniec jeszcze genialne podanie do Fabiana, no i tutaj troszeczkę zabrakło szczęścia, ponieważ zwróćmy uwagę, że piłka przeszła niewiele ponad poprzeczką. Co by jednak nie mówić i jakby na to nie spojrzeć, to Wiesiek Zdziebełko jak zawsze po powrocie z kadry ma full energii do tego, aby w jakiś widowiskowy sposób rozpocząć mecz. Z drugiej strony w kadrze narodowej jak ma zużyć swoje nakłady energii, skoro jedyną rzeczą, którą robi ze stałą częstotliwością, to wznawianie gry od środka boiska. Tymczasem Rashica sam na sam z Courtois, ale świetna obrona, zobaczmy, to jeszcze nikogo, a nie, jednak na czarno dzisiaj Real Madryt, zapomniałem o tym. Zdziebełko decyduje się na zagranie do Fabiana, ten przedłuża do Hazarda, Hazard wbiega w pole karne Walencji, zobaczmy jednak sprytnym zwodem i obrońcy, a nie, wybiega z pola karnego, o nie, zastawia się tyłkiem, a jak wszyscy wiemy z poprzedniego odcinka, on lubi zastawiać się czterema literami, zagranie do Wieśka, no i obrona Walencji zrobiła co by robić musiała, zabrała piłkę.
Fabian tym razem decyduje się na zagranie do Wieśka. Ten podaje piłkę do Rodrigo. Zobaczmy, Rodrigo kiwa się sam ze sobą. Świetnie, zmylił wszystkich obrońców. Zagranie do Wieśka, który jest w polu karnym, strzał. No i w 28 minucie mamy rozpoczęcie, miejmy nadzieję, strzeleckiej passy w październiku. Zobaczmy, Wiesiek Zdziebełko udaje Roberta Lewandowskiego. Czyżby nadal miał mu za złe to podanie, którego nie wykonał w jego kierunku w meczu z Danią? Tego się nie dowiemy. W tej akcji świetną robotę wykonał Rodrigo, który zmienił niemalże dwóch obrońców Walencji, co pozwoliło Wieśkowi na swobodno, może nie do końca swobodne, bo przepychał się tutaj z jeszcze jednym defensorem drużyny przeciwnej, ale wbiec w pole karne i oddać strzał nie do obrony dla bramkarza Walencji. Wymachuje tutaj jeszcze rękoma trener drużyny przeciwnej, no ale to co ma pretensje, po to został Wiesiek kupiony do Realu Madryt, żeby zdobywać bramki, a to już jego szóste trafienie w La Lidze. Vallejo podaje do Rodrigo, Rodrigo z powrotem do Vallejo, Vallejo do Rodrigo, tym razem Wiesiek prosi o podanie i dostaje piłkę, zagranie do Hazarda, Hazard do Fabiana, strzał i gol! Ale niestety, oj, chyba Hazard zgubił zęba, nie, to tylko forma protestu przeciwko spalonemu. A szkoda, że był offside, bo te dwa szybkie gole prawdopodobnie ustawiłyby ten mecz na resztę spotkania. Rashica dobiega do pola karnego Realu Madryt, cofa się z futbolówką, zagranie do Mauro Gomeza, ten strzela na Kung Fu Pandę! Na szczęście futbolówka miękko ląduje w dłoniach Courtois. No cóż, podrabiany styl na Kung Fu Pandę mocno zerżnięty od Wieśka z Dziebełki, natomiast sam wykonawca zapomniał o jednym bardzo ważnym aspekcie. Potrzebna jest tutaj skuteczność, która dałaby gola. A z takim wykonaniem to Mauro Gomez może co najwyżej poklepać się po głowie. Mauro Gomez prowadzi piłkę, zobaczmy świetne zagranie do Solera, który nie ma kompletnie krycia. Strzał w ostatniej chwili, obroniony przez Koulibaly'ego. Zwróćmy uwagę, że Courtois jeszcze rzucił się zapobiegawczo, tylko po co nabijać sobie bezpodstawnie siniaki? Pellegrini podaje do Vanakena, Vanaken przedłuża do Guedesa, zobaczmy, Guedes rozpędza się, zbliża do bramki Realu Madryt, teraz może zagrozić z dystansu, strzał! No i jedyne komu zagroził to swojej pozycji w klubie. Dzisiaj bowiem Koulibaly jest niczym mur nie do przejścia. Wiesiek otrzymuje podanie, zobaczmy co zrobi z futbolówką, zagranie do Viniciusa Juniora, ten się kiwa z obrońcami, oddaje piłkę Polakowi, Wiesiek biegnie wzdłuż pola karnego, zagranie do Fabiana, który jest w polu karnym, strzał, no i ostatecznie Cillessen jakimś dziwnym trafem broni uderzenie zawodnika Realu, tym samym pozbawiając drużynę królewskich podwyższenia prowadzenia. Będąc jednak bezstronniczym, trzeba stwierdzić, że takie sytuacje jak miał przed chwilą Fabian powinno się wykorzystywać. McNeil wyprowadza kontrę Walencji, zagranie do Guedesa. Guedes znów decyduje się na samotny rajd pod bramkę Realu Madryt. Zobaczmy, będzie znów strzelał, jeszcze się kiwa, no tym razem zmienił obiekt swojego zainteresowania i łupnął w Mondiego. No i w sumie to dobrze, bo przecież tego biednego Koulibaly'ego to po dzisiejszym meczu z pewnością będą boleć kulasy. Piłka opuszcza boisko, no i mamy gwizdek kończący to spotkanie. Skromne jednobramkowe zwycięstwo Realu Madryt z liderem La Ligi z pewnością zdetronizuje Walencję właśnie z tej pozycji. Wiesiek Zdziebełko po zgrupowaniu kadry narodowej można powiedzieć, że w wielkim stylu powraca do Realu Madryt, ponieważ daje zwycięstwo swojemu klubowi.
Tym samym wciąż pozostawiając Aubameyanga w Realu pod znakiem zapytania. Chyba że Gabończyk pogodził się już na dobre z rolą podawacza ręczników, w związku z czym ten znak zapytania po prostu nie istnieje. Zatem podsumowując końcowy wynik tego spotkania 1-0 dla Realu Madryt. Po wygranej Realu w La Lidze czas przenieść się do rozgrywek Champions League i przywitać trzeciego rywala z grupy, Atalantę. Drużyna z Włoch obecnie ma taki sam dorobek punktowy co drużyna królewskich, czyli 4 punkty. Zatem zbliżające się spotkanie pomiędzy tymi dwiema drużynami będzie po pierwsze półmetkiem w zmaganiach grupowych, a po drugie wyłoni nam najprawdopodobniej lidera tej grupy. My natomiast nadal z niecierpliwością czekamy na debiutanckie trafienie Wiesława Zdziebełki właśnie w tych rozgrywkach. A jako że Polak lubi wyzwania i drużyna przeciwko teraz, której zagra, jest drugą najpotężniejszą drużyną tej grupy na chwilę obecną, to być może to jest właśnie to spotkanie, kiedy Wiesław Zdziebełko po raz pierwszy wpisze się na listę strzelców Champions League. Nie gadamy, przesuwamy kalendarz w przód i ruszamy na zmagania do Włoch przeciwko Atalancie. Moses zagrywa do Mirańczuka, ten do Bakambu, Bakambu wystawia piłkę Murielowi, strzał, no i w zasadzie Courtois chyba jeszcze nie do końca był przygotowany nawet do interwencji. Defensywa zdecydowanie w Realu Madryt pogubiła się w całej tej sytuacji, no i to przeciwnicy zarazem gospodarze wychodzą na prowadzenia w tym meczu. Niestety to Real Madryt przysnął w początku tego spotkania i to właśnie dlatego on traci bramkę. Co ciekawe, patrząc na tą powtórkę, wszyscy defensorzy Realu Madryt byli na swoich pozycjach, ale to genialne podanie w linii prostej od Mirańczuka przez Bakambu do Muriela sprawiło, że ustawianie się w jednej linii nie do końca zadziałało. Piłka co prawda jeszcze przeleciała po rękawicy Courtois, no ale cóż, to było tylko co prawda. I teraz to zawodnicy królewskich, jeżeli myślą o pozostaniu liderem w swojej grupie, będą musieli gonić wynik tego spotkania. Luis Alberto, nie widząc większych pomysłów na podanie, zagrywa daleko do przodu do Edena Hazarda. Ten świetnie w końcu opanował piłkę, prostopadłe zagranie do Wieśka, który ma przed sobą tylko bramkarza, jest w polu karnym, finezyjny strzał z prawej nogi i w końcu mamy wyrównanie i w końcu mamy pierwszą bramkę Wiesława Zdziebełki w Champions League. I to standardowo, tak jak lubi, w doliczonym czasie gry. Przyznam szczerze, że w początku całej tej akcji trochę obawiałem się o Edena Hazarda, który, nie wiem, miał jakieś wielkie problemy z przyjęciem piłki, ale ostatecznie genialne prostopadłe podanie w tempo do polskiego napastnika sprawiły, że ten znalazł się sam na sam z bramkarzem, a wykańczanie akcji w takich sytuacjach to dla niego bułka z masłem. Najważniejsze jest to, że Realowi Madryt udaje się wyrównać w tym spotkaniu, tym samym z powrotem wracają do gry o lidera grupy, w której się znajdują. Wiesiek zdecydowanie nie kryje swojej radości, ale nie ma czemu się dziwić. To pierwsza bramka w Champions League w całej jego karierze.
Moses zgrywa piłkę do Miranczuka. Zobaczmy, jak wyprowadzi atak zawodnik Atalanty. Nie, Luis Alberto przejmuje piłkę, zagrywa do Wieśka. Wiesiek oddaje piłkę Luisowi Alberto. Ten prostopadle z powrotem do Polaka, który jest już w polu karnym, strzał. No i Wiesław Zdziebełko zdobywa drugą bramkę, tym samym uciszając trybuny Atalanty. Być może to debiutanckie trafienie w pierwszej połowie było czymś w rodzaju klucza, który otworzył drogę piłce po każdym strzale Wieśka. Zwróćmy uwagę, że jest to drugie uderzenie na bramkę Atalanty i od razu drugi gol w tym meczu. Wiesiek świetnie wypracował sobie okazję strzelecką, wybiegając przed obrońcę, przyjmując piłkę na lewą nogę i pokonując bramkarza Atalanty. Najważniejsze jest to, że w defensywie Realu Madryt nie gra Bednarek, w związku z czym być może uda się nawet utrzymać to prowadzenie do końca meczu. Wiesław Zdziebełko tym samym zalicza swoje drugie trafienie w Champions League, tym samym oficjalnie włączając się do gonitwy za liderem klasyfikacji strzelców w tych rozgrywkach. Zdziebełko podaje do Ceballosa. Ceballos wpadł w przeciwnika, zagrywa do Luisa Alberto. Alberto prostopadłe zagranie do Wieśka, który wyprzedzał obrońcę. Strzał! Co dzisiaj dzieje się w tym meczu? Właśnie Wiesław Zdziebełko położył zawodników Atalanty na murawie i uciszył trybuny po raz drugi i chyba już ostatni. Wiesław Zdziebełko również zdobywa w dzisiejszym meczu hat-tricka, a przypomnijmy, że w pierwszej połowie strzelił dopiero swoją pierwszą bramkę w Champions League. Niby Zdziebełko jest tylko piłkarzem, ale okazuje się, że i również konserwatorem powierzchni płaskich, ponieważ pozamiatał zespół z Włoch niczym szkolne korytarze po całym tygodniu nauki. To trafienie polskiego napastnika wyglądało naprawdę banalnie, ponieważ z naszej perspektywy widać było tak, jakby po prostu nabiegł na piłkę, a ta pod naciskiem jego stopy po prostu poleciała na wprost. Kibice Atalanty natomiast zamiast wziąć się do roboty i dmuchać na piłkę, aby ta nie leciała w linii prostej, tylko zmieniła swój tor i przeleciała obok słupka, po prostu woleli klepać się po plecach albo robić inne dziwne rzeczy niezwiązane z meczem. Podanie do Viniciusa Juniora, a sędzia kończy ten mecz, bo wie, że lepiej, gdyby Brazylijczyk nie przebywał z futbolówką zbyt długo. Bardzo ważne trzybramkowe zwycięstwo Realu Madryt i w końcu nowa piłka do kolekcji dla Wieśka Zdziebełki, ponieważ ten piłkami z Premier League mógłby już na spokojnie wypełnić basen z kulkami. Być może Atalanta przy rewanżu na Santiago Bernabeu wyciągnie wnioski z dzisiejszego spotkania i nie zagra przeciwko Wieśkowi na trzech obrońców, bo to zdecydowanie za mało na Polaka. Tym samym samotnym liderem grupy pozostaje Real Madryt, a Borussia Dortmund dzięki zwycięstwu królewskich awansuje na drugie miejsce. My natomiast dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Jeżeli ten epizod Wam się podobał, koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo jak zawsze zachęcam do pozostawienia komentarzy pod tym odcinkiem, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście ciekawi, kogo tym razem pozamiata Wiesiek Zdziebełko wraz ze swoimi kompanami z drużyny, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał. To tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!